Siema, dzisiaj przyszła do mnie paczka z Czech, czyli zamawiałem ze Swat Skates. Mm, zamówienie złożyłem jakieś dziesięć dni temu, także jak na taką odległość między Czechami, no, między tym miastem, gdzie znajduje się sklep, czyli Praga, a moją miejscowością jest dość dużo kilometrów. Także może przejdźmy do odpakowania. Tak to wygląda w środku. A więc tutaj paczuszka. Wszystko zapakowane, to już jest pusto. Tutaj mamy taki dość duży woreczek strunowy. Także dobrze. Tutaj mamy gratis y, trzy razy response tape. To jest taki, no, jeden z lepszych tape'ów. On jest jako gratis w moim zamówieniu. Tutaj mamy paczkę naklejek. Tutaj są takie duże naklejki A C Berlin, Winkler, Winkler Wheels, Black River i tak dalej. Tutaj mamy jeden pasek y, rip tape'u, tego lepszego, że tak powiem. I tutaj mamy jeszcze jedna rzecz, zamawiałem, nawet dwie. No, tutaj widzę bardzo dobrze zapakowane, więc trochę to może mi zająć. Dobrze. Tutaj mamy traki Black Rivery niebieskie, yy, niebieski hanger srebrny base oraz w środku, jak widzę, są zapakowane już od razu, no właśnie, kółeczka Flat Face Black River Edition. Także to są białe. W środku taka naklejka Flat Face'a biała. Także może odpakujemy traczki. Tutaj mamy taką naklejkę Berlinu oraz taką dużą Black River Tracks. Traki, no powiem, w bardzo ładnym opakowaniu. Tutaj są montażówki oraz kluczyk.
Wow. No, naprawdę ładne traki. No to właściwie w unboxingu nie powinno być żadnej recenzji, ale tutaj mogę polecić zakupy w Swat Skates, bo bardzo szybko wszystko wychodziło. Dużo tam gratisów i przede wszystkim no, lepsze ceny niż w Polsce, także to było raczej na tyle na razie.